Witam serdecznie, Filip Jackowiak z tej strony. Mamy dziś 16 kwietnia i przed Tobą przez następne kilka minut wydarzenia, skrót wydarzeń ekonomicznych z ostatnich dni. Ostatnio informowaliśmy o przebiegu spotkania grupy OPEC+ pod koniec ubiegłego tygodnia. Wbrew temu, o czym informowały media, to jest zmniejszeniu wydobycia ropy o 10 milionów baryłek. Prezydent Stanów Zjednoczonych oświadczył, że wydobycie ma być dużo mocniej zmniejszone, bo aż o 20 milionów baryłek dziennie. Także tutaj jest rozbieżność informacji pomiędzy tym, co ujawnił Donald Trump, a informacjami medialnymi. W każdym razie tak solidarna postawa państw wydobywających ten surowiec jest na pewno czymś historycznym. Z drugiej strony też koniecznym w obliczu pandemii, która wywołała spadek popytu na ropę o 1/3, a wcześniej w tle trwała pamiętna wojna podażowa między Arabią Saudyjską a Rosją. Jakiś miesiąc temu pierwsze spotkania też na szczycie OPEC. Tymczasem zapasy ropy naftowej, tak już mówiąc o twardych liczbach, zapasy ropy naftowej w Stanach Zjednoczonych w ubiegłym tygodniu wzrosły aż o ponad 19 milionów baryłek. To jest niecałe 4%, zwiększając rezerwy do ponad 500 milionów baryłek. Informacja z amerykańskiego Departamentu Energii. I to jest największy tygodniowy wzrost zapasów w historii Stanów Zjednoczonych. Na giełdzie możemy zaobserwować ropę WTI już poniżej $20 za baryłkę. Zostając przy informacjach ze Stanów Zjednoczonych, to dość niespodziewane wieści i decyzje Donalda Trumpa wypłynęły odnośnie Światowej Organizacji Zdrowia, czyli WHO, i dotyczą one wstrzymania finansowania przez Stany Zjednoczone dla tej organizacji. Prezydent zarzucił im liczne błędy podczas działań wykonywanych w obliczu pandemii, między innymi fałszywe informacje dotyczące przenoszenia czy też umieralności z powodu koronawirusa. Dodatkowo też odradzanie państwom zamykania granic dla Chin na przełomie stycznia i lutego. Finansowanie na ten moment jest wstrzymane do czasu wyjaśnienia sytuacji, która jest obecnie badana przez Stany Zjednoczone. Przechodząc do tematów związanych z naszym rodzimym rynkiem, to inflacja w Polsce za marzec według GUS wyniosła w ujęciu rocznym 4,6%. To jest o 0,1% mniej niż w lutym, bo wtedy mieliśmy 4,7% w ujęciu rocznym. W ujęciu rocznym to znaczy w stosunku do lutego 2019.
To teraz, jeżeli chodzi o marzec, tak jak powiedziałem, jest 4,6%. Natomiast jest to i tak dużo więcej niż cel inflacyjny narzucony przez Radę Polityki Pieniężnej, który wynosi 2,5% w Polsce. Niemniej jednak porównując miesiąc do miesiąca, czyli ten nasz marzec 2020 w stosunku do lutego, to jest nieznaczny wzrost o 0,2% cen. I tutaj część ekonomistów podkreśla i tak trochę przestrzega, żeby interpretować te wyniki ostrożnie, ponieważ mierzenie inflacji w obecnym okresie związanym z pandemią jest narażone na wiele błędów. Po prostu to liczenie odbywa się w inny niż zawsze sposób, to znaczy telefonicznie, korespondencyjnie, a nie tak jak to było w poprzednich latach, miesiącach, to jest gdzie przedstawiciele GUS-u chodzili po prostu fizycznie do sklepów i te ceny sprawdzali. Na wzrost cen w stosunku do lutego miały wpływ m.in. ceny żywności, napojów, mięsa, owoców, użytkowanie mieszkań, też w tym wywóz śmieci, odzieży czy też obuwia. Tutaj ciekawostka, głównie jeżeli chodzi o te produkty, to poprzez import i konieczność płatności w obcej walucie, tutaj akurat dolary. A wiadomo, że złotówka ostatnimi czasy się osłabiła, więc te płatności były po prostu większe. W strefie euro wygląda to inaczej. Tydzień temu już Eurostat podał informację o spadku inflacji z 1,2 do 0,7%. Powód oczywiście miliony osób wydających mniej na konsumpcję, w związku z czym firmy próbujące utrzymać się na powierzchni obniżają ceny. W perspektywie całej strefy euro jest to zauważalne. Być może dlatego też tydzień temu jakoś zaczęto w Polsce poruszać już tematy też związane z deflacją. Według informacji medialnych z dniem wczorajszym ZUS wypłacił tak zwane świadczenia postojowe. Tak więc jeśli jesteś osobą, która skorzystała z tego elementu tarczy antykryzysowej, możesz śmiało sprawdzić rachunek bankowy. Od pierwszych informacji na temat tarczy co prawda minęło sporo czasu, inne państwa zdążyły szybciej uporać się z tego typu pomocą, ale dla tych przedsiębiorców, którzy działalności nie zawiesili przez gdzieś tam ten okres czasu, kiedy państwo jeszcze pracowało nad tarczą antykryzysową, no to zapewne lepiej późno niż wcale. Po świadczenie zgłosiło się do tej pory 97 tysięcy samozatrudnionych, jak i tych pracujących na umowę o dzieło czy na zleceniach. Przelane zostało ponad 172 miliony złotych. Powoli są zapowiadane już decyzje o zdjęciu obostrzeń w poruszaniu się i tych dotyczących gospodarki. Mimo że nie ma jeszcze konkretów, a przedstawiciele państwa z dnia na dzień właściwie zmieniają decyzje, to już teraz pozytywnie reaguje na to giełda i rynek walutowy. We wtorek mocno wzrosły akcje firm, których model biznesowy właśnie opiera się przykładowo na galeriach handlowych, czyli na prowadzeniu tam salonów sprzedaży.
I tutaj przykład, akcje CCC zaliczyły wzrost o 33%, a przykładowo VRG, czyli tutaj dawna Vistula Wólczanka, o 11%. Także widzimy solidne odbicia, jeżeli chodzi o te firmy i widzimy również umocnienie się polskiego złotego, ponieważ też w ostatnich dniach dolar czy też euro o parę groszy straciły co do złotówki na wartości. To tyle z takich najważniejszych informacji z ostatnich dni. Oczywiście rząd pracuje też nad rozszerzeniem tarczy antykryzysowej, natomiast dopóki wszelkie przesłanki czy propozycje są tylko propozycjami i nie są jeszcze w żaden sposób potwierdzone przez rząd, nie ma tej tarczy 2.0 już zrobionej, także są warunki konkretne i można z nich korzystać, to postanowiliśmy, że nie będziemy tutaj dawać tych propozycji, czy tego, co chcieliby mieć być może przedsiębiorcy w tej tarczy, albo co proponują ekonomiści, tylko jak już będzie wiadomo, o co chodzi, to wtedy pełen komplet informacji po prostu podamy. Także do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć.
To tyle, jeżeli chodzi o to nagranie. Jeżeli było dla Ciebie pomocne, udało się Tobie dotrzeć do końca, zostaw proszę łapkę w górze i komentarz. Proszę również o subskrypcję kanału, a jeśli chcesz być powiadamiany o kolejnych nagraniach, naciśnij dzwonek obok suba. Do zobaczenia w kolejnym wideo.